Witam Cię, cześć w tym nowym pięknym dniu. Wprawdzie słoneczka dzisiaj nie ma, jest pochmurno, ale i tak trzeba uznać, że dzień jest piękny. Zaczynam <laughs> od fotografii produktowej. Nowe produkty, nowe takie spinnerki, malutkie, ale metalowe, bardzo fajne. Zaczynam dzień, piękny. Ostatnio zamówiłem książkę youtubera Jacek Wiśniowski. To jest youtuber, który ma stronę sukces.pl na YouTubie i wiesz co? I wydał książkę. I ją sobie zamówiłem. Oraz doszedł to, co mówiłem ostatnio, sprawny marketing. Bardzo fajna, nowa gazeta, bardzo fajnie wydana. Tutaj pod kątem internetu koniecznie muszę sobie poczytać. Bardzo fajnie. I otrzymałem przed chwilą 5 zwrotów, czyli to jest ten minus działalności sklepu. 5 zwrotów, tak, jednego dnia. Fatalnie pod tym kątem, ale żeby nie było tak, że klienci są źli, to tutaj jako plus powiem, że pakuję paczkę, gdzie brakowało mi, miałem zapisane, brakuje mi jednego koloru, czarnego. I po prostu klient bez problemu poprzez SMS zgodził się, że zamiast czarnego dostanie czerwony. Także są minusy i plusy. O tych minusach później powiem jeszcze. I jeszcze jedno odnośnie tej książki. Powiem tobie szczerze, naprawdę szczerze, że po prostu tutaj są mega duże litery. Dla mnie, jak ja na przykład staram się, ja nie czytam bardzo szybko, tak żeby, ale staram się czytać szybko, to po prostu takie duże litery to jest masakra. No nie wiem, to jest tak, jakby ktoś chciał napisać czym więcej, albo czym większa ilość stron, bo tutaj mamy stron 190, ale naprawdę ten tekst, uwierz mi, że tak przy szybkim czytaniu to się czyta wolno, bo ja wolę, jak jest wszystko ściśnięte, żeby jak najwięcej wzrokiem objąć. W ogóle dobrze by było, gdybym się nauczył jakiegoś takiego szybkiego czytania. Kiedyś uczyłem się, ale to za krótko, bo to się przydaje. I tutaj to jest tak słabo. O, i tutaj mamy kogo mamy. Idę odebrać Marcela z treningu karate, ale tutaj mam inną mistrzynię karate. Cześć. Powiedz mi, co to jest?
Szyna.
Co to jest? A jutro masz egzamin, tak jak Marcel?
Tak.
Na biały pas?
Też.
No jak ty będziesz ćwiczyła? Pokaż jakiś cios karate.
<laughs> Jakoś radę.
<laughs> Możesz wyprostować rękę? No dobrze, przebij pionę. A drugą ręką?
I nadal kocha. O.
Wiesz co, Ala? <laughs> Zobacz, tam idzie też pan. <laughs> Tutaj jest Ala, która jest kontuzjowana, a tam idzie też pan jakiś, który jest po kontuzji. Pasujesz? Powiedz mi, który raz złamałaś rękę? Ale wieje. Trzeci raz, tak?
Tak.
I jaki sport uprawiasz?
Piłkę nożną.
Piłkę nożną. I na piłce nożnej to złamałaś?
Tak.
No to nieźle.
I co, sam byłeś ostatni na świetlicy? A trening odwołany? Widziałem się z trenerem.
Ale że nam nie będzie na tamtej sali?
Daj. No, we wtorek odrobicie. We wtorek będziecie mieć trening odrobiony.
Dlaczego?
No bo dzisiaj nie mógł. Nie. Jakaś impreza jest podobno na waszej sali, dlatego. I dlatego jest trening odwołany. Przewróci się czy nie?
I da na dziewiątkę, na tyce.
Tata, ale...
Tobie jest ciepło?
No.
Miłosz, ty masz mój numer w dzienniku.
Tata, no ale bo jak ja jeżdżę tutaj, tutaj, tutaj.
To się grzejesz, no nie? Tak.
I jest ciepło.
No faktycznie, całe ciało pracuje, tak.
No patrz. I na WF jeszcze myślę.
Tylko może bez telefonu? No dobra, a ja spróbuję, tak? To jest proste, tak jak patrzę na ciebie. Na nogi?
Tak.
Nie, ja to założę się, że odjadę. Swoją masą to...
Nie.
Czekaj, czekaj.
Spokojnie.
Co się śmiejecie, chłopaki? Ja też czuję, że się wywalę, naprawdę. To będzie...
Bo wiemy, jak to się skończy prawdopodobnie.
Wiesz, ja też wiem. Ja boję się, że skoczę, tylko że odjadę. I polecę.
Nie, spokojnie.
Nie, raczej nie.
Nie?
Nie.
Raczej nie.
Już.
Ale już miałem cykora. Myślałem, że już poleciałem. A nie.
Tutaj to jest guma i dlatego to się wbija w gumę. Ale tak to ta deska jest stabilna.
Czekaj, czekaj. A żeby się wywrócić, to co trzeba zrobić?
Ej, ta patrz! Ej, ta patrz!
Dobrze, tu jest guma, to tam ludzi.
Ej, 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 o!
Czekaj, czekaj, odsuń się.
Ej, dobra, czekaj, bo ja ci pokażę, jak się wywalić. Patrz. O, ja ci pokażę, jak żeby było na...
Czekaj, jeszcze raz spróbuję.
Robisz tak? I tak.
Przepraszamy panią.
Nie szkodzi. O, bo ja na panią.
To nie jest łatwe.
Pozwól się wywalić, jak się zjeżdża z rampy. To może na skatepark spróbuję.
Z rampy spróbuję jutro. Dobra, okej. Ale tutaj mięciutko, faktycznie.
Brawo, tata.
A widzisz?
A patrz, zrobisz tak?
To jest kaktus.
Kaktus? Chcesz? O, jest kaktus.
O nie.
A ty co chcesz?
A mogę trzy gałki?
Dwie.
O nie, tak to bym sobie wybrał kameleon, bo bym walał.
Wziąłem sobie kaktusa, dwie gałki.
Bezdomny.
Zobacz, różnicę. Tylko panią poprosiłem, żeby zapakowała inaczej. Widzisz, jak ty masz złożone, że dwa na brzegu, ale w środku, pokaż, ale w środku jest puste.
Mhm. Nic.
I tutaj są dwie gałki i tutaj też dwie gałki.
Aha.
Tylko boję się, że to spadnie tobie.
A to wygląda jak
Jak są?
dupko. Bez tego.
Ja myślałem, że ty mnie prześladujesz, ale zapomniałem, że tu mieszkasz. Tak?
No.
Cześć.
Co to jest, Kuba?
Cześć, poznajesz mnie, pamiętasz? Tak?
Co to jest?
Przebijesz pionę, czy nie? Dobra, ja mam trening tutaj, widzisz, no?
Tak? Znaczy wiem, że masz trening, bo ten.
Myślałem, 2, 4, 6, 7 na styk, a myślałem, że nie będzie dzisiaj ludzi. W ogóle obawiałem się, że nie będzie ludzi. Pablo mi napisał, że zgubił klucz, więc w naszym zespole jeszcze chyba jedna jest taka osoba jak ja. Muszę się go spytać. I Pablo dzisiaj zgubił, ale widzę, że będziemy mieć komplet, aż jestem zszokowany. No na swój telefon. No to tylko musisz mi dać swój telefon. No i co ty mi dajesz taki pomykany telefon? 13% baterii? No i co mam zrobić? Dzień dobry. Przesuń odblokować, proszę bardzo. I tutaj zaraz zobaczymy, co ty wypisujesz sobie. No dawaj, dawaj baterię, dawaj, jedziemy tutaj, poczekaj, zobaczymy co... Gdzie masz ten aparat? Robisz zdjęcie czy nie?
Tak.
Dobra. Ze względu na niski poziom baterii lampa błyskowa nie Co powiedziałeś?
Nic.
Dobrze usłyszałem? Nie, aha, dobra, okej, ja źle zrozumiałem. 3, 4.
Może by pan zrobił tak.
Ojej, ja, dobra, ty. 3, 2, 1, start. Dobra, już może być, okej?
Tak.
Dobra.
Tutaj często przychodzi.
Ja często, ja tu jestem cały czas, ja codziennie tutaj trenuję.
Tak.
Być szybka.
Ja cały. Dobra.
Dobrze.
Moja koleżanka Mila Głowacka pana z bliska zna. Tak. No chodziła do 12. <laughs> Ten nie umie dać piątki.
Ja!
O, wracają chyba już.
No czekaj, no.
A, dobre.
A teraz zobaczymy. Już, ja przecież ja idę, chłopaki, na razie, później.
Dobra, ja idę.
A to jest ta twoja książka? Franklin, masz ją czytać czy oglądać? Co? Ej, pokaż mi nogi, Milo. Bo ostatnio pokaż mi. Tu są całe podrapane. Tutaj. A pokaż mi <laughs> przód. Bo wczoraj widziałem, nie wiem, czy to będzie, nie, to nie jest widać w tym, ale tutaj wszędzie jesteś. Całe nogi tutaj siniaki. Tutaj też pozdzierane. Ej, Mordek. Cześć, stary. Cześć. Jak tam idziesz spać? Marcel, ej!
Masz nie budzić Mordka.
Mam nie budzić Mordka? Mordek przecież nie śpi, zobacz.
No bo ty go obudź.
Nie obudziłem go.
On ma bardzo dobry słuch.
Nie obudziłem go. Marcel skoczył na mnie.
Ta.
Marcel. Ząbki umyć.
Ta, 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 ta. Ja mam skrzydła. Ja mam skrzydła. Skrzydła. Skrzydła.
Jeżeli powracając do kursu szybkiego czytania, mam taką książkę. Powinienem ją przeczytać i właśnie tutaj jest bardzo fajnie opisane, jak czytać, w jaki sposób czytać. I są ćwiczenia właśnie, jak ćwiczyć. Zresztą taką aplikację też miałem w telefonie. Zaraz zobaczymy, jak tu jest. Że czyta się wzrokowo, nie czyta się każdej literki, powiedzmy, po kolei, to są ćwiczenia. I jeszcze jedna ciekawostka. Tak wygląda cube w środku. Miłosz go rozłożył na części pierwsze i postanowiłem, że go po prostu pokażę. Tak wygląda <laughs> kostka antystresowa. <laughs> Antystresowa i w środku. No, wydaje mi się, że to byłoby za nudne, gdybym tyle, 118 minut miałbym kręcić. Ale wiesz co, pokażę Tobie nowy model, właśnie taki i nim zakręcę raz, a porządnie. On będzie długo chodzić. Więc dziecko Super TV, pozdrawiam Cię bardzo serdecznie. No nie będę tak robić, ale <laughs> jest to dobry pomysł, żebym podczas pozdrowień właśnie ruszał za każdym razem sobie takim spinerkiem. Dragon 765, czy ja przeklinam? Nie, bardzo, nie, praktycznie nie. Bardzo rzadko poza filmami mi się zdarzy, żebym gdzieś przeklął, ale naprawdę to jest mega, mega rzadkie. A teraz jeszcze pokażę taki model. Zobacz, jaki fajny, świecący. Więc Dragon, pozdrawiam Cię również bardzo serdecznie. Woda, również pozdrawiam Cię bardzo serdecznie. Jeżeli chodzi <laughs> o to, czy jestem dumny, no tak, zdecydowanie jestem dumny ze swoich chłopaków. Chyba każdy rodzic w jakimś tam stopniu jest dumny ze swoich dzieci. Tak mi się wydaje przynajmniej. Pierwsza trójka, która była najszybsza. Trzcinka, jak ty dwa razy jesteś, coś tutaj jest skręt. Okej. <laughs> Więc Trzcinka, Dweksi, pozdrawiam.
Całą trójkę, całą dwójkę. Trzymaj się, cześć i do jutra, tak? A, jeszcze jutro będzie, o. Jeszcze będzie jutro taki. <laughs> Na razie, trzymaj się, cześć.